Dlaczego to robimy? No, spotykamy się przede wszystkim dla zdrowia, dla promowania zdrowego stylu życia, hartowania poprzez naturalne metody, no i dla fantastycznego towarzystwa. Przez te wiele lat tutaj zawartych jest tyle przyjaźni, związków i naprawdę wieloletnich takich relacji. Zawsze możemy na siebie liczyć, dobrze się bawimy w swoim towarzystwie. No jest wesoło, jest głośno zawsze, także takie naładowanie cotygodniowe baterii na kolejny tydzień pracy, zajęć, no jest jak najbardziej dla nas bardzo cenne. Zapraszamy, można do nas jeszcze dołączać cały tak naprawdę rok. Należy przyjść do nas, w naszej obecności wejść 3 razy do wody, zaliczyć takie 3 kąpiele, wręczamy kartę świeżaka, te kąpiele są udokumentowane i po trzeciej kąpieli można już oficjalnie przystąpić i należeć do naszego klubu. Wszelkie informacje są też na naszej stronie internetowej www.kaloryfer.eu.
Się rozwija. Raz w tygodniu są zbiorcze pływania, czy na Zakrzówku, czy na Bagrach. Do tego powstały nowe sekcje. Jest sekcja kajakarska, jest sekcja rowerowa, sekcja biegaczy. Także klub rośnie w siłę. Efekt tego rock'n'rolla, który tutaj jest, jest wyczuwalny, sympatia, przyjaźń tych ludzi, to by wyglądało zupełnie inaczej. Natomiast to wszystko jednoczy i tu się chce po prostu przychodzić. I ta godzina 12 w niedzielę jest już w kalendarzu wpisana.